Dzień dobry lub dobry wieczór, drogie byki, panny i koziorożce. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. To czytanie jest na czas pomiędzy siódmym a trzynastym lipca. Natomiast wiecie, tak jak i w tarocie, tak w życiu, czas jest wartością względną, jest umowny. Jeśli trafisz kiedy indziej na to czytanie, też może to z Tobą zaklikać, może Cię skłonić do jakichś refleksji, do których zawsze zachęcam siebie i wszystkich innych. Żebyśmy się wszyscy czasem nad sobą pozastanawiali, świat byłby lepszym miejscem. No i pytanie, co dalej z tym zastanawianiem później zrobimy, w jaką stronę pójdziemy, bo to od nas na koniec dnia zależy decyzja i to, w którą stronę pchamy ten żagiel mm, swojego życia, losu. W tygodniu pomiędzy siódmym a trzynastym lipca i towarzyszy nam energia pełni księżyca. Ona bardzo wychodzi. Już zrobiłam dwa trygony, czyli najpierw był rak, ryby, skorpion, a urodzinowy raczek oczywiście, później były bliźnięta, waga, wodnik, teraz jest dla Was czytanie, czyli jesteście trzeci w tym tygodniu i wszędzie wychodzą energie miłosne. No i jak tasowałam karty i przygotowywałam karty dla Was, to na spodzie znalazłam króla buław. A król buław to może być wzrost właśnie witalności, wzrost zmysłowości, podobanie się sobie, takie, taka świadomość siebie, zarówno na poziomie ciała, jak i na poziomie tego, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, zmierzamy, umiejętność bronienia swoich racji, bycie bliskim dla bliskich, dla innych niekoniecznie. Ten król nie ma tutaj za dużo oręża, natomiast ma u stóp spokojnie leżącego, wypatrującego gdzieś tam kogoś na horyzoncie lwa, <clears throat> więc to jest osoba, do której zbliżamy się, tylko jak mamy czyste intencje. I to może być Wasza energia jako taka wskazówka ogólna dla wszystkich Waszych trzech znaków, czyli dla byków, panien i koziorożców. A teraz już zapraszam byki. <clears throat> No ładnie głos tracę, ale poradzimy sobie. Oczywiście poradzę sobie. Byki. Najpierw będą dwie karty wskazówki dla jakiegoś byka albo jakiejś byczki. Później będą karty dla związkowców, a potem dla byków, które są pojedyncze na ten tydzień. Wskazówki dla byka.
W siódemce monet mamy się ucieszyć z tego, co do tej pory wypracowaliśmy. Mamy troszeczkę zwolnić. Mamy nie popadać w, w, w zbytnie zaangażowanie się w pracę i mamy znajdować czas, żeby się cieszyć owocami tej pracy. To jest takie siedem na dziesięć, że jesteśmy zadowoleni, ale byśmy chcieli, żeby było jeszcze osiem, żeby było dziewięć, no i maksymalnie w kartach dziesięć, czyli tak zwana pełnia. Pełnia ta taka, um, no, w, w zakresie oczywiście kariery czy życia zawodowego, w przełożeniu również pewnie wtedy na pieniądze. A w dwójce buław stoimy przed wakacyjną bramą. Dla większości z nas to będzie wyjazd wakacyjny w tym sezonie. Tu mamy młodzieńca, który studiuje globus, ale też jakiś byk, jeśli się teraz jeszcze na wakacje nie wybiera, stoi u progu jakiejś zmiany być może zawodowej i ten byk wtedy powinien się poradzić tego mędrca na tej karcie, jakiejś osoby, która jest jakimś mentorem, osobą, która przeżyła już być może tę ścieżkę, w którą my się chcemy udać. I wtedy warto się takiej osoby poradzić. A teraz byki w relacji. Co dla Was na ten tydzień? Byki w relacji. Uuu. Dobra, karta Sądu Ostatecznego i Rycerza Mieczy może nam mówić o tym, że może dojść do jakiejś rozmowy, która będzie oczyszczająca, w której zostaną wysłuchane argumenty obu stron i wskazówka byłaby taka w Rycerzu Mieczy, żeby nie wyciągać za dużego oręża w tej rozmowie, żeby spróbować zrozumieć drugą stronę. To może być energia oczywiście tej rozmowy pomiędzy tobą, tobą a twoją osobą lub też kimś szczególnie ci bliskim w, w twoim otoczeniu. Wtedy ta energia też wychodzi, jeśli ktoś o kimś bardzo mocno na przykład myślimy, albo ktoś jest dla nas bardzo ważny, na przykład postać szefa czy szefowej może też się tu pokazać, czyli że na przykład ty albo twój partner albo partnerka macie jakąś ważną rozmowę w pracy w tym tygodniu. I tu warto wtedy w Rycerzu Mieczy. Um, akurat miecze to nie do końca dla Was jest najsuperowsza energia, bo jesteście znakiem monetowym, czyli ziemskim, ale w mieczach sprawnie się porozumiewamy, walczymy o swoje, tylko musimy pamiętać o tym, żeby czasami się zastanowić, żeby pewne kwestie być może mniej uwypuklać, pewne kwestie pominąć, nawet jeśli ta rozmowa będzie bardzo taka głęboka, to żeby powiedzieć, jak mamy nawet coś najtrudniejszego powiedzieć, to żeby zastanowić się, jak, w jakie słowa to ubrać, żeby po prostu zrobić to możliwie szczerze, ale jednocześnie dyplomatycznie. Mam nadzieję, że to z Wami zaklika, co teraz mówię, bo to przychodzi mi do głowy. Teraz byki pojedyncze.
Byki pojedyncze wypadła ósemka mieczy. Ktoś to miał dzisiaj już, nie pamiętam kto, chyba wodnik, ale nie wiem. I druga karta dla byków pojedynczych. Ulala, wieża. E, wieża to jest takie coś w naszym życiu, co już dla nas nie pracuje, co już się nie sprawdza, co może nas ciągnąć w dół. To może być jakiś nałóg, to może być jakiś sposób myślenia o czymś, czyli tak zwany paradygmat, który należy zmienić, co jest bardzo trudne. Czegoś być może trzeba uniknąć. Trzeba się zastanowić, czy coś z elektrycznością, wszystkim, co jest na prąd, czy można uniknąć jakiejś usterki, awarii. Właśnie tu są pioruny, jakieś burze. A wiadomo, że lipiec jest najbardziej burzowym miesiącem w życiu, a właśnie go mamy już, kiedy robię to czytanie. Więc uważamy też na jakieś gwałtowne zjawiska pogodowe, ale też szukamy jakiejś wieży w naszym życiu. Każdy jakąś wieżę ma. Ja mam wieżę, ty masz wieżę, on, ona, ono ma wieżę. No ono to zostawmy dzieci biedne, dajmy dzieciom spokój. Natomiast coś nie działa i coś trzeba poprawić i coś być może zbudować od nowa na bardziej solidnych fundamentach, żeby się nie zawaliło, tak jak ta wieża na tej karcie się zawali. No i e, jakiś byk pojedynczy nie bardzo chce się z tą wieżą zmierzyć, bo w ósemce mieczy myślimy, że nie damy rady. E, zadręczamy się tym, że nie damy rady, wmawiamy sobie, że nie damy rady, myślimy, że nie damy rady i to są takie natrętne, uporczywe myśli. Więc z takim podejściem na pewno nie damy rady, nikt by nie dał rady, bo y, można, jakby, jak to powiedzieć przy tej karcie, że chyba jest takie powiedzonko, że największym krytykiem człowieka potrafi być on sam. No i tu do pomyślenia, czy nie masz takiej sytuacji, jeśli masz, no to kwestia trochę może bycia bardziej dla siebie wyrozumiałą, czy wyrozumiałym, może trochę próba odpuszczenia sobie, a potem na spokojnie zastanowienia się, co jest tą naszą wieżą w życiu, co już tam nie działa, co trzeba poprawić, a jak poprawimy, to będziemy bardzo z siebie zadowoleni, bo jak się coś poprawia i człowiek coś zrobi i potem się okaże, że na dobre to zrobił, pozmieniał, to wtedy będziecie na pewno z siebie dumni, dumne. Byk. Dziękuję, byki. To teraz panna. Droga panna i drogi panna. Dziewczyna panna lub chłopak panna. Najpierw będą dwie karty wskazówki na tydzień pomiędzy siódmym a trzynastym lipca, a później, o, tu coś mi się odwróciło, ale tak w taki dziwny sposób, więc zostawimy. A później będą karty dla panien, które są w relacji. Maga mamy.
Dobra, i króla buław, który był wskazówką na początku. No to energia pełni się kłania, szanowni państwo. W magu podobamy się sobie, jesteśmy zniewalający, zniewalające, czarujące i potrafimy wszystko załatwić, potrafimy każdemu makaron na uszy na, nawinąć. Staramy się tylko nie korzystać z tych swoich tajnych mocy, jak to mag, czy maginka, nie wiem jak to się nawet mówi, pewnie czarodziejka, tak? Odpowiednik maga. I staramy się to, prawda, nie naginać tego, tej energii, która może być w naszym władaniu, bo z energiami trzeba się ostrożnie obchodzić i nawet jeśli to są pozytywne rzeczy, to nie przesadzać. A w Królu Buław, to mówiłam na samym początku czytania, to możecie sobie przewinąć. Wskazówka podbija się u Was, drogie panny, tak się możecie czuć. Tu jest wzrost energii witalnych, może Wam się chcieć robić rzeczy z Waszą osobą, jeśli jesteście w relacji. Możecie być bardziej asertywni w tym tygodniu. To jest taka energia, w której no, jesteśmy nie do zdarcia. Jesteśmy wierzący w to, co mówimy, w to, co robimy, emanujemy taką siłą, taką siłą sprawczości. I wcale to nie musi się wiązać z jakąś formą e, takiej przemocy, agresji, czy tylko z taką postawą, że wierzymy w to, co robimy i wtedy inni ludzie to widzą. Więc tak w skrócie o tym Królu Buław. No i to jest też osoba bardzo dojrzała emocjonalnie, świadoma siebie, również na poziomie ciała. E, teraz panny w związku, panny w relacji, w małżeństwie, w partnerstwie. Co dla Ciebie, panno, na ten tydzień? Ulala, panny w relacji mają wypocząć w czwórce mieczy, mają się wyspać. Coś może ktoś potrzebuje odespać, ktoś potrzebuje się podleczyć, albo wychodzi z jakiejś choroby, albo wychodzi, jest w procesie właśnie jakiegoś powrotu do zdrowia po jakimś zabiegu, jakaś rehabilitacja, jakiś powrót do takiego, wiecie, poziomu stabili-, stabilności, z którego być może wyszliście na jakiś czas. Czyli może być jakaś drobna infekcja. Natomiast w tej czwórce mieczy możemy uniknąć infekcji, jeśli się będziemy dobrze prowadzić. Co to znaczy? Dobrze spać, nie siedzieć za dużo w klimatyzacji, nie wiecie, uważać na zmianę temperatur właśnie latem, kiedy duże upały są, no to nie przegrzewamy się, nie wyziębiamy za bardzo, nie uważamy na te różnice temperatur, nawadniamy się, jemy w miarę regularnie, próbujemy tak harmonijnie, wtedy może się tam nic nie przypałęta. A w rycerzu mieczy panny mogą być bardzo bojowo nastawione, a jako że miecze to energia znaków powietrza, bliźnięta waga wodnik, a nie wasza, wy jesteście, przypominam, monetowi, czyli ziemscy, To macie uważać, żeby tam się za bardzo nie poprztykać z kimś, czy to z, ze swoją osobą, czy w pracy, żeby za dużego miecza nie wyciągnąć, czyli słowa, żeby e, pracować nad sztuką e, dyplomacji i być może pracować nad tym, żeby pewnych rzeczy nie mówić albo się w język ugryźć. Policzyć do dziesięciu i na przykład powiedzieć delikatniej albo innymi słowy, a jak coś robicie w zespole, czy to w waszym zespole domowym we dwoje, czy więcej, jeśli macie dzieci, większy zespół, jeśli macie domowy, albo w zespole w pracy, to żeby dziękować innym za zaangażowanie, bez względu na to, czy jesteście szefem, czy nie jesteście szefem, czy szefową, bo tu jedna osoba może sobie chcieć e, przypisywać e, za dużo zasług i mogą inni ludzie się nie czuć z tym do końca komfortowo. I może wcale nie mieć ta osoba złych intencji, bo to jest urodzony lider, urodzona liderka, to jest taka osoba, która ze sobą pociągnie tłum, tylko mogą inni ludzie z tą osobą nie nadążać. Czy to na poziomie języka, czyli na przykład jak coś opowiadamy, to spróbujmy zrozumieć, czy druga osoba wczuć się nadąża za nami, lub na poziomie czynów, czyli jesteśmy za szybcy, za rzutcy, tacy za... Jakby tu jest potrzeba, żeby się zgrać bardziej może też z innymi ludźmi, zrozumieć, że inni mogą mieć na przykład gorszy dzień, mogą trochę być wolniejsi, mogą trochę mniej kumać danego dnia. Trzeba trochę się wykazać takim, tak troszeczkę takim, no mniejszym tym orężem się posługiwać na poziomie języka, na poziomie takiej waszej ogólnej postawy. Ale ogólnie to jest karta lidera, czyli tutaj jest jakieś liderowanie być może w pracy. Panny pojedyncze natomiast, wow, mają, wow, cesarza wypadło mi i koło fortuny. Cesarz, no to wiecie, to jest energia osoby, która y, coś już w życiu przeżyła, coś w życiu widziała, jest w takiej energii szefa albo jest szefem, jest y, świadoma siebie, świadoma swoich zalet i wad i otoczenie to widzi. Być może to jest osoba, która jest w jakiś sposób szanowana przez swoje otoczenie ze względu na swoje postawy, um, lub też chce być tak postrzegana. Jest w takiej um, postawie, chce być postrzegana jako osoba, która jest w kontroli nad sytuacją, czyli jest taka jak szef lub jest szefem. A, co ciekawe, powiedziałam przed chwileczką dla panien w związkach o byciu liderem, prawda? No, a druga karta dla singli to ka- karta koła fortuny. Tu mamy y, los, który nam sprzyja. Tu mamy y, Połączone ze sobą kropki. Tu mamy fart, tu mamy coś, co się ziszcza, na co być może nie wskazywało wszystko do tej pory. A teraz się okazuje, że ta kwestia jest możliwa do załatwienia, że tu będzie decyzja pozytywna, że tu będą jakieś czynniki od nas niezależne, tak zwane właśnie losowe, która, wiecie, no ta tak zwana energia kosmosu, kto w co wierzy, Bóg, e, kosmos, e, anioł stróż, cokolwiek to by nie było, to ta siła nam sprzyja. Więc bardzo piękna karta panny pojedyncze dla Was. No i niektórzy sobie żartują, że gry losowe, ja nie zachęcam do tego. Natomiast jak tam ktoś ma ochotę sobie coś tam puścić, jakiś kuponik, no to nie mnie to oceniać. A teraz jeszcze koziorożce. Dziewczyny koziorożce i chłopaki koziorożce, co dla Ciebie na ten tydzień pomiędzy siódmym a trzynastym? Najpierw dwie karty wskazówki dla koziorożców. No dobra, nie wiem koziorożce, czy wszystkie są w, osoby w, teraz w rozjazdach, ale w lipcu faktycznie dużo osób wyjeżdża na urlopy. No to dwie historie. Jedna w rydwanie. Wyjeżdżamy, dużo się dzieje, jest krzątanina przed wyjazdem. Wiecie, jak to się wyjeżdża na urlop, że trzeba to w pracy się obrobić, potem wyjeżdżamy na urlop, potem urlop szybko minie, a potem trzeba wrócić do pracy i znowu się obrobić. Ale tu w rydwanie jest jakieś radosne zamieszanie przed wyjazdem, a w karcie słońca już wyjazd wakacyjny, czyli takie zluzowanie, zmiana otoczenia. Natomiast jeśli jakiś koziorożec albo jakaś dziewczyna koziorożec jeszcze teraz urlopu nie planuje, to może to być duży ruch, przemieszczanie się fizyczne albo na poziomie głowy, czyli dużo rzeczy w pracy. Może być jakaś podróż służbowa typu delegacja, może być jakieś przemieszczanie się w pracy, przejazd, nie wiem, pomiędzy oddziałami w pracy, pomiędzy miastami w pracy, wyjazd na jakieś szkolenie. No i słońce, czyli pozytywna energia, takie danie nam wiatru pod skrzydła, żeby nas, wiecie, ciągnęło ku sukcesom w pracy lub w każdej innej dziedzinie życia, w której potrzebujesz, bo tu mamy energię zwycięstwa. Więc takie dwie historie. Więc idziemy po swoje, zwyciężamy. No i w rydwanie jakiś romans ewentualnie u kogoś. Taki ognisty. Może być osoba spod znaku bliźniąt, ale niekoniecznie. Teraz koziorożce, które są w relacji. Co dla Ciebie? Droga, drogi koziorożcu, na ten tydzień w relacji.
No, to nie wiem, co powiedzieć. Toście mnie zaskoczyli. Powtórzyło nam się koło fortuny i karta księżyca. Z jednej strony w karcie koła fortuny mówimy o tym farcie przysłowiowym, o pomyślności losu, o sprzyjającej nam energii kosmosu, Boga, anioła stróża, czegoś, co sprawia, że, że czujemy, że wszystkie siły jakby przysięgają się w, w walce o nasze sprawy. Nie przeciwko nam, nie mylić z tym, tylko jakby są po naszej stronie, że wszystko idzie dobrze. Tu jest też szczęście do jakichś losowych wydarzeń, czyli sprzyjający los. A z drugiej strony gdzieś nam tu się pałęta karta Księżyca. A karta Księżyca, energia tej karty, to po pierwsze może być osoba spod znaku raka, więc jeśli jesteś koziorożcem, który jest osobą spod znaku raka, to może po prostu twoja osoba się pokazuje tutaj. Ale no pewnie nie wszyscy są z osobą spod znaku raka, to raczej niemożliwe. To w energii raka są niestety jakieś iluzje, a tu mamy pełnię księżyca też. Czyli może, powiedziałabym dzisiaj tak, żeby nie porywać się na żadne duże rzeczy, nie podejmować żadnego dużego ryzyka w tym tygodniu, bo jest to też tydzień z pełnią księżyca. A w samej pełni, pełnia będzie w środeczku tego tygodnia i ta energia jest i przed pełnią obecna, i po pełni w naszym życiu i może bardzo na nas oddziaływać, żeby nie robić żadnych gwałtownych ruchów, nie podejmować na przykład żadnych gwałtownych decyzji dotyczących finansów czy jakiegoś budżetu domowego, żeby z jednej strony wierzyć w, w ten szczęśliwy los i w to, że nam fortuna sprzyja, ale sprawdzać. To tak bym powiedziała do koziorożców w relacjach. Czyli na przykład jak jakieś złote inwestycje Wam ktoś obiecuje, albo dwa razy wyższą stopę zwrotu z inwestycji niż na rynku, dziewięćdziesiąt procent daje, to nie wierzymy w takie rzeczy. Bo to jest po prostu niemożliwe, bo by się tej osobie czy tej instytucji to po prostu nie opłacało. To warto o tym pamiętać. A teraz koziorożce jeszcze pojedyncze. Koziorożce single. O, koziorożce single i karta singla mi wypadła. To koziorożce single chyba będą chciały być singlami albo singielkami jeszcze w tym tygodniu. I się będą bardzo cieszyć z tego powodu, bo to jest cieszenie się w dziewięciu monetach y, tym, co się do tej pory y, wypracowało i takie o, oho, i jakaś, jakieś rozdarte serce, jakieś kłótnie, dobra, czyli singiel się cieszy, że inni mają takie straszne dylematy, a singiel tego nie ma. Że nie wchodzi w żadne trójkąty, jakieś mi się takie karty rozsypały, ale weźmiemy jeszcze jedną.
Że się nie ba, że nikt głowy nie zawraca, że się z nikim nie kłócimy. Może nie mamy z kim, ale to tak zwany święty spokój mamy. I druga karta dla koziorożca singla. No, że koziorożec singiel w dziewiątce kielichów sobie tam folguje, jeśli chodzi o jakieś dobre jedzonko, jakieś dobre napoje, trunki, że tak powiem, nawet i procentowe może. No i niech się singiel koziorożec zastanowi, czy ja rozumiem, że pięknego ciała nigdy nie za dużo, ale czy to tutaj nie należałoby się trochę z, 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 jak to się mówi? Zmiarkować? Zmar- Dobrze, nie będę się wymądrzać. Chodzi o to, żeby oczywiście znaleźć umiar. W dziewiątce pucharów ktoś może nie znajdować umiaru i jeśli ktoś chce mi powiedzieć, że ja mówię innym, że mają szukać umiaru, tak, ja wiem, ja też mam szukać umiaru. Bo wiecie, spotykam się z tego typu reakcjami, nie w komentarzach, bo jesteście super mili, ale prywatnie ludzie mnie pytają, to co ty, Basia, mówisz ludziom, jak mają żyć? Albo mówisz ludziom, co mają robić? Ja mówię, nie. Mówię, co mi się czuje, wydaje, widząc daną kartę i znając mniej więcej te archetypy naszych wszystkich postaw. I mnie też na pewno czasami dotyczy ta energia, ale tutaj koziorożec w tym tygodniu pojedynczy po prostu się bardzo najprawdopodobniej cieszy z tego, że jest pojedynczy, pojedyncza i czerpie z tego życia garściami. Tylko należy się naturalnie zastanowić, czy nie za mocno z tego życia czerpie. No i słuchajcie, tym optymistycznym akcentem kończymy. Słyszymy się na kolejnym czytaniu. Mam nadzieję. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i pa pa.